Teraz przenosimy się do Laskowej. Piotr Jędrzejek.
Sprawdzamy, jak grilluje i co grilluje Małopolska, konkretnie Żmiąca. Jesteśmy w gospodarstwie agroturystycznym Stadninie Koni u Gazdy, właśnie w Żmiącej. Ze mną pani Małgosia, która odpowiedzialna jest za grilla tutaj właśnie. Powiedzmy pani Małgosiu, co dzisiaj na grillu?
Dzisiaj na grilla mamy kiełbaski, karczek, filet z kurczaka. Dodatkowo jest bigos i y, ciasto dla każdego i smalec tradycyjny wiejski.
Tak, ciasto na deser, to zaraz do ciasta przejdziemy, ale powiedzmy, co na tym grillu widzimy kiełbaski i co poza tym?
Y, poza tym jest y, karczek, przyprawiony specjalnie y, w ziołach, y, w odrobin, z odrobiną oleju i mm, przyprawy grillowe papryka, takie jak na przykład.
Jakoś przyprawiony specjalnie. Do tego obowiązkowo piwko?
Do tego obowiązkowe piwko dla każdego, tak. Tylko dla osób dorosłych.
Oczywiście, oczywiście, my się trzymamy zasad jak najbardziej. Dziękuję pani bardzo w takim razie. Do, do obowiązków pani musi wracać, ja rozumiem. A my zapytamy jeszcze tutaj tych osób, które korzystają z tych wszystkich mm, usług. Witam serdecznie.
Tak.
Państwo skąd przyjechali?
Z Nowego Sącza.
Państwo z Nowego Sącza na grillu tutaj, w Żmiącej.
To znaczy, no na zawodach córka.
No tak, ale grill no to też atrakcja. Smakuje?
Bardzo.
Dobra, jest bigosik, jest piwko, czyli majówka udana.
Jest bardzo dobrze. Pewno, jak najbardziej.
Dziękuję bardzo, będziemy tutaj oczywiście wracać.